Dobrze, dobrnęliśmy do ostatniego zwiastunu z D23 Expo, który omówimy na kanale. Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną są dzisiaj oraz
Jak zwykle Natalia.
Tradycyjnie Radek.
Tajna Inwazja, czyli drugi zwiastun Marvel Studios D23 Expo. Werewolf by Night już powinien się pojawić wcześniej na kanale. Tajna Inwazja to będzie serial, który pojawi się w następnym roku. Trochę taki star vehicle dla Samuela L. Jacksona, który powraca jako Nick Fury w tym serialu. Nie widziałem jeszcze tego zwiastuna i jeśli się nie mylę i z tego, co gadaliśmy przed chwilą, nikt z nas jeszcze nie widział tego zwiastuna i wszyscy poczekaliśmy.
Mhm.
Więc będziemy go oglądać po raz pierwszy.
Zresztą, tak, zresztą, co by powiedzieć, to ten projekt był zapowiadany bardzo, bardzo długo i w sumie nadal o nim za bardzo nie wiemy, jak będzie wyglądał. Zobaczymy, czy z tego zwiastuna coś więcej się dowiemy.
3, 2, 1, start. Ale jest spokojnie.
For years,
Maria Hill.
you've been avoiding Earth. I have called for your help plenty of other times, and you've been pretty content to let those calls go straight to voicemail.
Yeah, well, this is different.
Ale gęsto.
How much do you know about your security detail?
What do you mean, how much do I know about him?
Jest Don Cheadle. Ile od razu nam się wszystkich postaci przejawia tutaj.
Fury, we gonna be very careful now.
O, zapomniałem, przecież... No tak, ten aktor.
O!
You're in no shape for this fight that lies before us.
Olivia Colman! O Jezu, tak...
This is just the beginning.
Emilia Clarke!
This is my war. Alone.
Wszyscy. To jest tak świetna obsada w serialu.
And I'm the last person standing between them and what they really want.
Aha.
And what is that?
Mhm.
I co? Jajco, bo i tak, bo mamy zwiastun, a i tak nic nie wiemy, tak?
A czy...
Dostaliśmy po prostu, nie, bo to jest to, że dostaliśmy, przez wszystkie te miesiące dostawaliśmy informacje generalnie głównie o castingach i to było tyle wiadomo i generalnie w tym zwiastunie to dostaliśmy tylko pokazanie i nawet nie jednej chyba czwartej tych postaci, które były skastingowane i w sumie
Mhm.
W sumie
tak nic nie wiadomo.
Chwila, chwila. Wiemy, że to jest zwiastun, więc tak naprawdę seria może finalnie wypaść inaczej, może być trochę różna Dramatycznie od tego, ale widać reakcję też ludzi w internecie. Czytałem, że bardzo podoba im się, że jakby po tym rozchachanym MCU i dużo śmieszkowym MCU, pomimo tego, że wiadomo, że Nick Fury zawsze gdzieś wtrąci tam jakiś ironiczny tekst, żartobliwy, to mamy tutaj bardzo gęsty i poważny i taki polityczny klimat. Jeśli sobie przypomnimy Nicka Fury'ego w Zimowym Żołnierzu i wyjmiemy tylko jego sceny, te akcji i rozłożymy to na 6 odcinków serialu, jeśli to będzie to, to ja to chcę.
Szpiegowski trochę.
To może być dobre.
To w ogóle wygląda jak taki właśnie thriller szpiegowski. Tutaj to, tak jak mówisz, ta atmosfera jest taka gęsta, aż po prostu się lepi po prostu od tego, od tajemnic i takiego właśnie, takiej niepewności, którą czujemy w powietrzu i myślę, że to będzie bardzo...
Tak.
Wiecie, co ten serial będzie robił? Będzie stwarzał maksymalne pole do spekulacji i do wyciągania wniosków co odcinek.
Być może, ale ja tutaj szczególnie chciałbym zwrócić na scenę z około pierwszej minuty, kiedy Talos się spotyka z tym gościem, którego nie pamiętam jak się nazywa, ale wiem, że grał w Bridgertonach i nagle się tam pojawia wiele jego kopii, to znaczy, bo wiemy o tym, że Talos jest Skrullem.
Mhm.
Czyli być może, co świadczą na to niektóre dialogi, niektóre sceny w tym zwiastunie, że może po prostu dostaniemy jakąś inną frakcję Skrulli, która chce przejąć ziemię.
Mm.
Bo tak to by nam świadczyło, ta reakcja Talosa i ta ogólnie ta scena, skoro on nagle jest zaskoczony wieloma, a czyli że no kilkunastoma osobami, które wyglądają tak samo. Biorąc uwagę, czym była tajna inwazja w komiksach, to by wskazywało, że to są po prostu Skrulle. Więc chyba, że będziemy jeszcze mieli jakiś inny zwrot akcji, ale on jest tym zaskoczony, czyli raczej on o tym nie wie. Więc tutaj bym raczej spodziewał się właśnie jakichś różnych frakcji właśnie wśród Skrullów i pewnie dojdziemy może do czegoś podobnego jak w przypadku no, komiksu, gdzie po prostu nagle dowiadywaliśmy się, że pewne postaci są nagle Skrullami.
Mhm. Ja mam takie wrażenie, że trochę nam się urzeczywistni tą politykę i tą rzeczywistość właśnie taką, no, taką rzeczywistość polityczną w MCU, bo chyba najgęściej nam to było zarysowane właśnie w Zimowym Żołnierzu. Już im dalej szliśmy, odchodziliśmy od tego w Wojnie Bohaterów, to było już malutko zarysowane i reszta była traktowana bardzo po łebkach. A tutaj mamy trochę powrót do tego.
No i wiadomo, że też tak, i wiadomo też, że każda postać będzie miała tutaj coś ważnego do odegrania i że to jest trochę jak takie, mam wrażenie, jakbyśmy dostali po prostu puzzle i te puzzle po prostu będziemy oglądając ten serial układać i każda z tych osób, która tam jest, jest po prostu elementem.
Mhm.
Tak, jeszcze taka jedna rzecz, którą zauważyłem. Scena 1:34:35 to jest bodajże, jeżeli dobrze widzę, to jest ten aktor, który miał grać w tym nowym, czyli w Tajnej Inwazji miał grać prezydenta USA, jeżeli dobrze pamiętam.
Mhm.
Więc tutaj właśnie mamy jakiś atak na prezydenta. Zobaczymy ogólnie, czyli biorąc uwagę, co mogłoby być, biorąc uwagę nazwę, to by po prostu może podczas tego ataku by, nie wiem, został zamieniony na Skrulla czy coś.
Tak.
Wszystko ogólnie jest...
A czyli w ogóle a propos Skrulli, to ja myślę, że w ogóle to też będzie taka dosyć niezła rozkmina, kto jest Skrullem, kto nie i też będziemy próbowali to rozgryzać jako widzowie, mi się wydaje.
Tak.
Mhm. Ja wiem, że też niektórzy powiedzą, w Falconie i Zimowym Żołnierzu też było właśnie tej trochę politycznej rzeczywistości, ale ona była bardziej tłem dla tych całych wydarzeń z tego serialu, a tutaj mam wrażenie, że ona będzie wiodła bardziej prym. I to, co nam powiedziano na D23 Expo, że tajna inwazja, Radek mnie zaciuka za zmienianie nazwy, ma przychodzić bezpośrednio i ma bezpośrednio wpływać na Armor Wars. I trochę też to widzę. Ja bym trochę traktował te dwa seriale, te dwie serie jako dwie części jednej złączonej historii.
To nie jest właśnie...
Zobaczymy, chociaż na pewno Armor Wars będzie się skupiać bardziej na aftermath tej tajnej inwazji, tych wydarzeń, niż jakby na kontynuacji bezpośredniej jakby wątku Skrulli też.
To jest jednak taki no, powrót do tych agenckich tematów, których w sumie dawno nie widzieliśmy aż tak w MCU.
Mhm.
Czyli wiadomo o tym, że mieliśmy kilka lat temu, wiadomo, Zimowego Żołnierza, mieliśmy też agentów tarczy, którzy są obecni poza MCU. Oczywiście jak ja mówię o agentach tarczy, to zawsze byłoby miło, jakbyśmy, nie wiem, nagle jakąś postać zobaczyli z agentów tarczy, czy coś tego typu.
Mhm. Właśnie. Właśnie. Właśnie, jakby coś było jeszcze właśnie odnośnie tej tajnej inwazji. A ja bym tylko chciał wspomnieć, że jakby mi ktoś kilka lat temu powiedział, że można zrobić jakiś solowy projekt w MCU z Nickiem Furym, to bym miał takie okej, ale no tak nie zrobisz serialu, to czy no, na siłę można by było, ale nie zrobisz takiego serialu, który się nazywa Nick Fury, bo on trochę bardziej jest, mniej jest ważne to, kim on tak naprawdę jest, tylko jest ważne to, czym on się zajmuje w MCU. I Tajna Inwazja to jest idealny moment, żeby Samuel L. Jackson dostał swój własny serial.
Poza tym, tak jak wspominałam, no sam tytuł, Tajna Inwazja, myślę, że ten serial skrywa przed nami całą masę tajemnic, które właśnie będziemy z odcinka na odcinek odkrywać i to mnie chyba najbardziej bawi, bo po prostu taki thriller szpiegowsko-kryminalny to jest chyba coś, na co czekałam.
Mhm. Razem z wami na początku 2023. Dołączcie do nas, jak już będziemy robić spoilerowe omówienia, ale w międzyczasie są inne rzeczy, są rzeczy z D23 Expo, które były przez miniony weekend. Zapraszamy was na inne reakcje, które wpadły na kanał, a także dajcie nam znać, co uważacie o tym zwiastunie w komentarzach pod tym filmem.
Zapraszamy także na nasz serwer na Discordzie, na kanał Hypometr, gdzie koniecznie musicie zostawić swoją ocenę.
Wszystkie informacje związane z D23 Expo znajdziecie też na grupie Disney Plus Polska na Facebooku.
Tak, linki do wszystkiego znajdziecie w opisie. Do zobaczenia, dzięki za oglądanie. Na razie.
Pa!